Siemanko widzowie, witam was w kolejnym materiale. Dzisiaj sobie porozmawiamy o poważnym temacie, czyli o kompleksach. Może ja się w końcu wyluzuję przed kamerą, jak będę trochę więcej opowiadał i po prostu w końcu mi się odechce robienia jakiejś presji przed mówieniem. I dlaczego wam o tym mówię? Bo to będzie dosyć mocno powiązane, bo mówienie przed kamerą, tak samo jak na przykład wasza sylwetka, może być powiązana z waszą pewnością siebie. I do czego zmierzam? Zastanówmy się, dlaczego większość osób w ogóle zaczyna trenować na siłowni. Mogę strzelić w ciemno, że 3/4 tych osób z jakiegoś powodu nie odpowiada ich wygląd, nie chcą wyglądać lepiej i po prostu to, co jest teraz, im nie pasuje. Powiem wam, dlaczego ja wiem już, że wasz wygląd nie będzie miał za dużego wpływu na to, jak wygląda wasza pewność siebie, ta prawdziwa pewność siebie, która wychodzi z waszej duszy, z waszego serca, bo wiecie, kim jesteście, a sylwetka nie powinna mieć na to wpływu. Ja, zaczynając treningi na siłowni, traktowałem to jako odskocznię, nawet sobie nie zdawałem sprawy, czemu tam chodzę, czemu cały czas przychodzę na tą siłownię. Moim głównym celem było to, że chciałem zmienić swoją sylwetkę, bo nie akceptowałem samego siebie, jakby nienawidziłem siebie za to, jaką jestem osobą i jak wyglądam. No i trenowałem przez lata. To po tych 10 latach treningu, po osiągnięciu sylwetki takiej jak chciałem, taką, którą bardzo mi się podoba i tak naprawdę trenuję z zajawki dalej z tego, że po prostu dosyć mocno mnie ciekawi, jak można swoje ciało zmieniać, bo sama zmiana mojej sylwetki nie miała żadnego wpływu na to, na moją samoocenę. Na moją samoocenę miały wpływ zupełnie inne rzeczy. I tutaj wam podam przykład pewnej osoby, która była zamknięta w obozie w Auschwitz. W obozie w Auschwitz, trafiając do takiego obozu, zabierają wam wszystko, co macie. Waszą godność, pieniądze, zabierają wam prawo do wolności, wszystko wam zabierają. Nawet nie macie ubrań, jesteście traktowani jak przedmiot, jak coś, co ma spełniać ich jakby założenia. No i teraz idąc do sentencji tego, skąd się bierze prawdziwa pewność siebie, to jeżeli zabiorą wam wszystko, co jest powierzchowne, pieniądze, status, waszą sylwetkę, bo to tak też się może stać, że z jakichś powodów przestaniecie móc trenować i wasze ciało się po prostu wizualnie zrobi dużo gorsze, nie będziecie mieli już 45 cm w bicepsie, albo często osoby, które trenują na dopingu, nigdy nie schodzą z tych środków, bo wiedzą, że ich sylwetka może się pogorszyć, to już zaraz do tego przejdziemy. To był pewien gościu w obozie, który był zamknięty i nie byli w stanie go niczym złamać, tej osoby. Ta osoba dalej jakby zachowywała się tak samo, jak przed zamknięciem do obozu. Dalej znała poczucie swojej własnej wartości, bo całą sentencją tego wszystkiego jest to, że poczucie własnej wartości nie powinno opierać się na powierzchownych rzeczach, czyli na waszym wyglądzie, na statusie, Na finansach. I dlaczego nie powinno się tego opierać? Nie powinno się oceniać przez ten pryzmat innych ludzi, bo to jest bardzo powierzchowne, o niczym nie świadczy i przede wszystkim nie świadczy o wartości drugiego człowieka. Jeżeli ktoś jest protekcjonalny, zróbmy taki przykład, że mamy osobę na jakimś stanowisku i przychodzi do pracy, ktoś na przykład sprząta. Bardzo często się zdarza, że takie osoby patrzą z góry na tych innych ludzi, którzy wykonują jakieś proste prace, nie znając ich przeszłości, nie znając tego, z czego wyszły, z czego przeszły i czują się lepiej od tych ludzi. To jest kolejny drugi duży problem, że porównujemy się do innych osób i na tej podstawie budujemy własną samoocenę. Czujemy się lepsi od innych ludzi. Jedno z zaburzeń psychicznych nawet się opiera diagnostyka na tym, że kryterium jest takie, czy czujemy się lepsi od innych osób. I idąc na koniec do łoża śmierci, co wam to daje? Co wam to daje, że jesteście lepsi od kogoś innego, macie więcej pieniędzy, jak wyglądacie? Przechodzimy sobie teraz przez ten chaotyczny mój dialog do tego, czym jest w ogóle poczucie szczęścia i gdzie je można znaleźć tak naprawdę. Czemu to jest tak bardzo powiązane z pewnością siebie? Możecie zastanowić się, że pewność siebie tak naprawdę to jest kilka elementów, które się na to składają, czyli mamy poczucie własnej wartości, które opiera się na tym, czy akceptujecie to, kim jesteście, jakimi jesteście ludźmi, jakie decyzje podejmujecie, jak się zachowujecie w określonych sytuacjach. Czyli znowu mamy powrót do głębi waszej duszy, czy siebie lubicie po prostu. To jest bardzo ważny aspekt, który wpływa na waszą pewność siebie. Wracając do meritum, po co nagrałem ten materiał? Spróbujcie się zastanowić, dlaczego trenujecie. Czy trenujecie dla kogoś? Dlatego, że nie akceptujecie własnej sylwetki? Czy może trenujecie dlatego, żeby być zdrowszym, mieć więcej energii? To powinny być takie cele główne treningu. Oczywiście można trenować w celach sylwetkowych, żeby poprawiać tą sylwetkę, ale jeżeli wiążecie z własną sylwetką to, jak siebie traktujecie i jak oceniacie innych, że jeżeli ktoś jest chudszy, grubszy, to już jest dla was gorszą osobą, no to mamy tutaj duży problem. Jeżeli chcecie rozwijać się w takich aspektach jak poczucie własnej wartości, zwiększanie pewności siebie, chcecie być po prostu szczęśliwymi ludźmi, bez porównywania się i życia na pokaz, to są najważniejsze elementy, które trzeba zmienić w swoim nastawieniu. Nie powinno się oceniać innych osób przez pryzmat ich wyglądu, pieniędzy, statusu, czy to w jakim miejscu pracują, choć to też jest związane ze statusem, bo to są rzeczy ulotne i nie świadczą o drugim człowieku, jaką jest osobą. Czujecie się lepsi od tych osób. No i to jest kolejna rzecz, która warto wykluczyć ze swojego życia, czyli porównywanie się do innych osób, bo pamiętajcie, że każdy zaczyna z innych zasobów, z innego miejsca startuje i zawsze się znajdzie ktoś, kto jest od was lepszy, silniejszy, wyższy, ładniejszy i to nie prowadzi do szczęścia i spełnienia w życiu. W żadnym wypadku. Dobra, ale mówię o pewności siebie, o samoocenie, ale nie trzymam się tematu odcinku, czyli kompleksach. Nie do końca się tego nie trzymałem, Ale wracając do kompleksów, skąd się one biorą? Wyobraźcie sobie, że mam krzywe zęby. Miałem krzywe zęby, to był mój kompleks na przykład. Teraz ja postrzegam to, że jestem gorszy, brzydszy, mniej atrakcyjny. Przez to, że mam krzywe zęby, to rzutuje na to, jak się zachowuję, jakie podejmuję decyzje, czyli bardzo mocno utrudnia mi życie. Często niepotrzebnie. Często wasz wygląd nie będzie aż tak ważny w kontekście tego, jaką jesteście osobą. To nie powinno rzutować, kim jesteście i jak się zachowujecie. Jesteście chudzi, grubi, macie, nie wiem, jedną pierś wyżej od drugiej. I teraz to może rzutować na waszą pewność siebie, samoocenę, znowu mocno utrudniając wam życie. A tak naprawdę często te kompleksy, które w sobie mamy, inne osoby ich nawet często nie zauważają. Często zaakceptowanie tego, jakimi jesteście osobami, jak wyglądacie, bardzo ułatwia życie. Weźmy sobie osoby, które są uzależnione, powiedzmy, od zabiegów estetycznych, sobie doping, bigoreksja, która często jest pomijana, bulimia, anoreksja też jest powiązana z zaburzeniem wizji. Są wszystkie elementy, gdzie osoby z jakiegoś powodu nie akceptują tego, jakimi są osobami w danym momencie. Czyli mamy choroby, które są związane z postrzeganiem własnego ciała, czyli wydaje nam się, że jesteśmy albo za grubi, albo za chudzi. Jest bardzo dużo osób, które mają sylwetkę atrakcyjną, a dalej postrzegają siebie jako osoby za grube, za chude. To jest ten cały zaburzony obraz swojej osoby. I teraz wchodzimy w takie czasy, gdzie większość młodych dziewczyn, zwłaszcza młodych dziewczyn, gdzie to już zostało udowodnione w badaniach, chłopców, mają problemy z samooceną, z zdrowiem psychicznym, powiązane też z fałszywym światem internetu, Instagrama, YouTube'a, gdzie wszyscy są piękni, idealni, nie ma żadnych skaz, a tak nie wygląda prawdziwe życie. Nie istnieje coś takiego jak idealny wygląd. Nie ma osób bez wad. To jest zakłamany świat, do którego dużo osób próbuje dążyć, tworząc sobie niepotrzebne kompleksy, które utrudniają tylko życie. I wracając do kompleksu, warto się ich pozbyć. Jak się ich pozbyć? Właśnie musimy wejść w tą sferę budowania poczucia własnej wartości, akceptacji własnego ciała, czyli to wszystko będzie powiązane znowu z szczęściem i ze zdrowiem psychicznym. Myślę, że to na tyle na dzisiaj. Możecie dać mi w komentarzu znać, co wam się podobało, co wam się nie podobało, może się nie zgadzacie ze mną. I często będę powtarzał, że nie powinniście się porównywać do innych osób, tylko do siebie z przyszłości. Dzięki za uwagę i elo.